Witam. Wielki powrót na Twitcha. Nice. Dawno się tak nie stresowałem streamując, szczerze, jak dzisiaj. Szczerze brakowało mi streamowania, nie wiem, czy to będę robił codziennie. Na pewno jeżeli jutro będę robił to w godzinach porannych i krótki dość, bo jutro jest koniec Katynta. A dzisiaj, jak widzicie w tytule, będziemy sobie grali w Fall Guys, Fortnite'a, Minecrafta sobie pogramy coś, może nawet z chłopakami od bitów. A potem o godzinie osiemnastej sobie yy, poglądamy Tobiasza, bo zapowiedział tam na shortcie, że będzie... że wrzuci jakiś tam film, Lifestyle S M P czy coś. Rozumiecie. A potem o dwudziestej mamy Cage'a Fame M M A piętnaście z Kom- Konopskim i Jackiem Murańskim, więc będzie ciekawie na pewno dzisiaj. Dużo, dużo mamy do oglądania. Jak widzicie, nawet sobie zrobiłem takie customowe e, sceny specjalne. Tu widzę, że czat już działa. Super. I co? Chyba zaczniemy sobie dzisiaj od Fortnite'cika. Tak mi się wydaje. O, tylko muzykę. Może... O, soundtraczek, aby ten leciał w kółko, co powiecie? Może być? Jeszcze powiedzcie, czy nie za głośno. Chyba lekko trochę za głośno. Chyba zaczniemy. O. Nice. Czat może lekko pomniejszy tutaj, bo trochę duży się zrobił. Brakowało mi streamowania, nie powiem, nie powiem. Ach, jak w końcu płynnie wszystko chodzi. Tak jak patrzę. Nareszcie. Dobra. Lato bez spiny dzisiaj zadanka.